Austria zbojkotuje i zrezygnuje z organizacji Eurowizji 2026, jeżeli z udziału zostanie wykluczony Izrael. Taka informacja obiegła cały eurowizyjny świat, ale czy rzeczywiście jest prawdziwa? Nie przegap żadnego newsa związanego z Eurowizją, obserwuj mój blog. News o bojkocie Eurowizji przez kanclerza Austrii został podany przez jedną z greckich stron eurowizyjnych. Temat niesie się w mediach eurowizyjnych, izraelskich czy rosyjskich, powstały także artykuły w Polsce. Dotarłem jednak do oryginalnego austriackiego tekstu i mówiąc najkrócej, te wszystkie anglojęzyczne i polskojęzyczne teksty to trochę nadużycie. W oryginalnym tekście bez wskazania jakichkolwiek źródeł jest mowa o nieformalnych, zakulisowych rozmowach kanclerza Austrii i jego zaplecza politycznego z władzami austriackiej telewizji w sprawie ewentualnego bojkotu. No ale cóż, te informacje cały czas są niepotwierdzone. Jeden z dziennikarzy amerykańskiego New York Times skontaktował się z biurem kanclerza Austrii i okazuje się, że kontekst jest zupełnie inny. Kanclerz Austrii nie jest po prostu za tym, by wykluczać Izrael z jakiegokolwiek przedsięwzięcia o charakterze międzynarodowym, w tym konkursu piosenki Eurowizji. I choć niemal jasne jest to, że austriacka telewizja zagłosuje przeciwko wykluczeniu Izraela z Eurowizji, to też oczywiste jest, że na tym etapie Austria nie może już zrezygnować z organizacji konkursu. To wiązałoby się bowiem z wielkimi kosztami, które wyliczono obecnie na 40 milionów euro. A zatem spokojnie, to tylko fake news. Eurowizja 2026 jeszcze żyje. A co ty sądzisz o tej całej sytuacji? Daj znać w komentarzu.